Szalone przedsylwestrowe LODODISCO zbliża się wielkimi krokami. Dobra muzyka, kolorowe światła i świetna impreza. Dyskoteka na dębickim lodowisku to już tradycja. Tym razem będziemy bawić się z okazji zbliżającego się nowego roku. O dobrą zabawę zadba D J Sid, ślizgawka Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Dębicy.
Zapraszam serdecznie na dyskotekę na lodzie świąteczno-noworoczną. Odbędzie się ona pod koniec grudnia. Będą światła, będzie muzyka, będzie D J. Myślę, że jak zwykle będzie kolorowo i wesoło.
Przedsylwestrowe LODODISCO w czwartek dwudziestego dziewiątego grudnia od godziny szesnastej do siedemnastej trzydzieści. Rodzinna ślizgawka dla najmłodszych, po której rozpocznie się impreza dla dzieci i dorosłych. Zabawa potrwa do dwudziestej pierwszej. W trakcie dyskoteki będziemy mogli zobaczyć pokaz freestyle'owy Ice Crew Dębica.